Tutaj, żeby wszyscy tutaj niewidoczni nas zaobserwowali. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Zaczynamy oczywiście od małych zakupów. Kupujemy różowe. Dużo, sześćdziesiąt cztery. Potrzebujemy sześćdziesiąt osiem na pięć. Dobre, kupuję, żeby się nie pomylić, taki standard bym kupił. Się złamał. Tego już nie kupujemy. No mamy, mamy wszystko. siedemdziesiąt dwa. No, chyba czas klikać. Lecimy. Za pierwszym. O, już za pierwszym razem. Mamy Furinę za pierwszym razem. Słuchajcie, mamy oszczędzone jakieś sześćdziesiąt primogemów teraz. Co my robimy teraz? Kurde. Co miało trwać co najmniej pięć minut? No jaja. No, no jaja po prostu, nie widzicie to? Oj, nawet nam Sacrificial Sword wskoczył kolejny, żebyśmy go sobie, kurde, zrefinementowali. Zaraz nas ksiałby. No, no to jest, no, niesamowite szczęście, wam powiem, nie? Chyba tak szybko mi pięciogwiazdkowa jeszcze nie wypadła, nie? Agentka, no niewiarygodne, nie? Tyle zbierania, nie? Tyle zbierania, żeby mieć pewność, że to od razu wyskakuje. Kurde, ażbym poklikał dalej. Ale szkoda, bo zaraz mamy Shenhe, nie? A Shenhe też byśmy wcisnęli. No i fajnie, no i fajnie. Tyle z losowania dzisiaj ogólnie, nie? Fajnie, że przyszliście. I tylko dwa, już myślałem, że pozbieramy też trochę tych gwiazdeczek na naszą, naszą, naszą fiszylkę, która jest dostępna. Kurde, i nawet ani jednej czterogwiazdkowej, no. I jaja. No cóż, no cóż, co zrobię? No nie będę teraz wydawał, nie? Najgorsze, co mógłbym zrobić teraz, to wylosować C jeden. Po co, po co mi C jeden Furiny teraz, nie? Właśnie, co ona by miała na C jeden? I tak bym jej nie wylosował, bo niewiarygodne, nie? Co ona ma za konstelację? Pierwsza konstelacja. Okej, okej, to brzmi jak sensowny wzrost damage'a, ale szanse na nią są nie takie duże. Okej, okej. Też ciekawe, no nie są takie złe te konstelacje, kurde, każdy zwiększa damage. I, i, i jej skille, kurde, no Furina, nie? Furina. Gdzie ona jest? Kurde, no wyskakuj, Furina. Przyjrzyjmy się tobie. Witaj w naszym skromnym progu. Gdzie jest ta czarodziejka? O. No i mamy, kurde. Teraz możemy zmieniać, nie? Teraz jest... Teraz ma tą jednego. O. Z pojedynczej i teraz jak przytrzymujemy charge attack, to ona zmienia formę. I tańczymy. I one teraz damage mają. I znowu, i znowu, i tak bez końca, nie? I od razu się zmieniają. No niesamowite, nie? Jeszcze ten, ta poza w ogóle, nie? Tarara.
Kurde, ja myślałem, że polosujemy więcej. Nie? Chociaż nie, to był atak zwykły, atak zwykły, no. No, to jedna broń chociaż z atakiem dodatkowym i może więcej. Zobaczcie, no kurde. Ale ona jest super. A wiecie, co musimy teraz zrobić? No jak już ją mamy, musimy pochodzić po wodzie, nie? Bo ja na to czekałem. Czekałem na to, żeby pochodzić po wodzie. Normalnie jak Jezus teraz. Tylko dobre miejsce, gdzie przetestujemy, kurde, wodę? No chyba tutaj, nie? Na tym otwartym morzu. Przyjdziemy sobie. Ile to trwa, kurczę? Z piętnaście sekund, bo to działa na zasadzie, że póki skill mamy otwarty, to możemy chodzić, o. Tutaj przyjdziemy, czy pójdziemy dalej? Dalej pójdziemy, nie? Kurde, dobra jest. Ona jest teraz, czarna jest dobra, ta? Czarna ma te trzy stworki. Ma. Ale chyba jej... Ej, halo, halo, chodźcie do mnie. Chodźcie, no, cip, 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 cip. Tylko jeden? Kurde. Gdzie zostawiłaś tamtych? No nie wiem, nie wiem. O, pojawił się drugi. No kurde, genialna postać. Ale dobra. Dobra, lecimy, nie? To naskoczy do wody. O! Furina! A jak robi charge attack w dół? A taki klasyczny. Zupełnie. O, jesteśmy na wodzie. Oj, a mogłem to zrobić. A mogłem tego skilla odnowić i bym się nie utopił. Ja tak się zastanawiałem, czy to będzie... Ale no kurde, nie? Spróbujemy teraz, czy ona mi się utopi. Czy mi się nie utopi? Musimy pilnować teraz. No. No i super, no i super. Właśnie to chciałem zobaczyć, nie? Jeszcze te gwiazdki. Dobra, czy ja się utopię? Utopię się, czy nie utopię? trzy, dwa, jeden. Odnawiamy, odnawiamy. A, odnawiamy. Możemy w nieskończoność chodzić po wodzie, słuchajcie. Tego się obawiałem, że mi to będzie znikać, ale no nie znika, nie znika. Możemy sobie po prostu spacerować, nie? Kurde. Tylko musimy pilnować, bo widzę, że to są takie ułamki sekundy. Kurde, nie? Możemy nawet walczyć na wodzie. O, ale fajnie, ale kurde. Ja właśnie sprawdźmy jej pattern ataki. No tak, o. No ale na kulce jeszcze wody sobie leci. No i się bawimy, i się bawimy, nie? No i teraz co nam straszne? Nic nam nie straszne. Oficjalnie kończymy tutaj erę budowania mroźnych mostów z wody z Keją, nie? Już nie będziemy nic mrozić. Mamy Ultimate Water Traveling. I teraz mamy Jesus Mode odblokowany ogólnie, nie? O, tutaj tego mamy do, do odblokowania, nie? Przyjdziemy się, nie? Co? Trzeba to wykorzystać jakoś sensownie, jak już to mamy. Idziemy, robimy teraz po prostu, no wykorzystujemy ten spell na maksa. Koniec zamrażania wody. I trzy, dwa, jeden. Lecimy. Gdzie to było? W sumie nie zaznaczyłem tego i będę tak na ślepo biegł. No, biegnę na ślepo. No, trochę bardziej w prawo, nie? No tam, w tamtą stronę. Musimy pilnować. <laughs> No, świetna sprawa, nie? O.
No cudo, cudo. Czyli jednak nieskończone bieganie po wodzie. Teraz jeszcze okazałoby się, że mi się energia straci, ja padam do wody, nie? Właśnie, nic nie widać, nie? Szkoda jeszcze, że nie mogę tak sobie nurkować i wyskakiwać, nie? Tak jak taka syrena, ale, ale nie przedobrzajmy. Chodzenie po wodzie też jest w porządku. O, ale ciemno tutaj. Czyżby tutaj jakiś World Quest nieodblokowany przeze mnie? A i biegniemy. A, daleko jeszcze? Na pewno szybciej niż Keją, nie? Nie wiem, czy próbowaliście. Chyba każdy próbował. Och, to można się nabawić. Tu przy okazji widzę, mamy kilka skrzynek, to jakieś pięćdziesiąt primogemów dodatkowo. Kurde, za pierwszym razem. No, świetnie. Okej. Defeat. O, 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 to nie wygląda dobrze ogólnie, nie? Nie wygląda dobrze. Spróbujemy na przeczekanie wziąć i spróbujemy ich zgubić naszymi ultami, nie? Bo poza tym może być ciężko. O, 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 o. Nie możemy stracić naszej kuki. O, nie, nie było tak źle. W sumie było świetnie. I, i, i w ogóle. No, jeszcze trzymają w ogóle. Jeszcze trzymają? Kurde, to one mają naprawdę niezły czas trwania. Zobaczymy zaraz. Idziemy dalej. Możemy sobie biegać po wodzie, więc co? Będziemy biegać po wodzie. O, o, bym się utopił znowu. No petarda, nie? A mogę wejść pod wodę? Nie mogę. Kurde. Ja nie ma opcji, nie ma opcji. Okej. I do wody. <laughs> A, żartowałem. Jeszcze zaraz jej machniemy ten mieczyk, co jej skilla zwiększy. Dodamy H P, to jeszcze będą te krity wpadać. Ona będzie robić całą robotę. Uno, dos, tres, cuatro. Nie było takie trudne i zdobyliśmy kilka fajnych primogemów. Petarda. No i witamy. Witamy w domu. Mm. Uch. To weszło w złą dziurę. Parę skrzynek, kurde.
今回もうまくいきそうだな。
To to jest domain, czyli lecimy po jakiś tutaj... Nie no, chyba idziemy. First, first competition. No chyba skaczemy, nie? Jak już tu jesteśmy. Furinę tu wciskamy. Może być niebezpiecznie. Ale dla samego Hydro Application spróbujemy, co? Tak na chama, w ogóle nie wylewelowane. Potestujemy, nie? Kurde. O, odpalamy. To jest tylko, a, to jest tylko taki mały pojedynek. Tu jesteśmy w domu. O, kurde, i zepsuliśmy na wejściu. Dobra. Jak się nam taty, trochę ryzykujemy, nie? Tak, tak się poczuliśmy. Kurde, że to zrobimy tak na low levelu. No halo, halo. No dawaj, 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 kuki. Chcę trochę pobiegać i ją uleczyć, nie?
Aha, aha. Mogę uleczyć? O, mogę, w ogóle fajnie. O, o, jest cooldown. Nie chcemy cooldown. O, ten się ściął tam w ogóle. Lecimy, lecimy. Tak nieźle zaczęliśmy. O, i znowu nam padła. Ale ryzykujemy, co? Kurde. No. Okej. I uleczono od razu, więc jeden cios uleczenia, jeden cios śmierci. Dawaj, aplikuj. Ale chyba zostawimy sobie to <clears throat> na kolejny. Okej. Teraz ją uleczymy. Aplikujcie, aplikujcie, no aplikujcie. Raz, dwa, raz, dwa. I nie żyje. Okej, to chyba będzie już ostatnie. <clears throat> Spróbujemy to zrobić na maksa. Sacrificial. Odpalamy. Teraz to, o, to może być niebezpieczne. Ale daliśmy radę. Przeskoczyliśmy. Teraz musimy pamiętać, żeby ich zaznaczyć, bo im zaraz wyskoczy kolejny. I bez zaznaczenia to ta aplikacja to może o kant, o kant tego wyjść, nie? Ale mamy już co? Damage się zwiększy. Chociaż co tam się może zwiększyć, nie? Chyba mam pierwszy level. Głupoty. Ale, ale się bawimy, nie? Bo tak to było za łatwo. O, o, o. I finito, finito. To było, no, prosta sprawa, nikt mi nie zginął. Furina się nie liczy, nie? Świetna robota. No i Primogemy i wszystko tutaj, kurde, państwo po wodzie, dawaj, dawaj. Pa, widziałeś ją? Widziałeś tą postać, kurde, jak se może biegać po wodzie? Tarda, nie? I tak w nieskończoność. Nieźle, nie? Kurde. Dobra, lecimy. Wymienimy ryby za broń, nie? A ta broń to, kurde, będzie rura jakaś spod zlewu. Kłada, tak? Jest fajnie. Pogoda też piękna. Nic tylko żyć. Dobra, dawaj. Ja ci dam teraz dwa łososie, siedem dorszy, a ty mi dasz rurę. No siemka. O. I mamy. Tutaj rybki takie zbieraliśmy. Te dwie potrzebowały. Nie? Bo nasza furinka przede wszystkim jej elemental skill będzie robił damage. A elemental skill będzie trwał bez końca. O, i ubieramy ją, nie? Ubieramy. Od czego zaczynamy? Broń jest najważniejsza. Gdzie jest ta rura? No tu jest ta rura. No i wiesz, wiesz, switcha, switcha. Teraz czy ja mam wystarczająco materiałów, żeby to ulepszyć? Trochę poklikamy. Okej, jedziemy. Ekspimy, ekspimy tą broń. Dobra, no broni muszą być do dziewięćdziesiątego levela, jakby nie patrzeć, nie? No to jest jakiś...
Podbijamy, podbijamy, już coraz bliżej, coraz bliżej. Energy Recharge, no i tutaj już mamy problem. Tu już mamy problem, potrzebujemy cztery takie, ale to wrócimy do tego. Talenty, talenty. Jak my tutaj stoimy z tym? Jest dobrze, jest źle, ale to będziemy musieli wrzucić atrybuty. Ale zobaczmy najpierw, jak nam się udało zebrać Golden Tropa. No właśnie, nie? M K V-ki zawsze najlepsze. trzydzieści dziewięć. O, co jest, co jest? Przecież kliknę. Pierwsze, co my tu mamy? H P, H P. O, to jest dobre. Def może niepotrzebny, ale mamy crit damage, crit damage, crit rate na początek będzie w porządku. Tutaj mamy H P, H P i crit rate. Też nie jest źle, jak na bardzo mało do wyboru. I tutaj chyba było coś sensownego. No mamy tutaj. Jest Energy Recharge, to też chętnie, chętnie przygarniemy. Z H P. I tu mamy też H P. I Energy Recharge. Pyro, Geo, Attack, Def. No zostaje nam tylko to z H P. I z Energy Recharge'em. Też nieźle. Też nieźle. I tutaj by nam się chyba mamy nawet crit rate'a. Mamy healing bonus, ale my chyba nie będziemy szli w pneumy. Jest crit rate. Faktycznie mamy crit rate'ik tutaj. Attack, energy, H P też mamy, ale H P już chyba więcej nie wciskamy. Chyba wciśniemy faktycznie ten crit rate'ik tutaj fajny. Tak zrobimy. No nieźle w takim razie. Zobaczymy jeszcze jak z substatami, nie? No ogólnie to będzie bieda. Ale będzie czas kiedyś na robienie kotów z tych postaci, nie? Zobaczmy, może nam się poszczęści. To co zaczniemy? Od H P powinniśmy zacząć. A to zacznijmy od kwiatka. Tak niespecjalnie już. Ale jak już jesteśmy, to już dokończmy to. Energy Recharge. No też nie będzie źle z Energy Recharge'em. Dobra, lecimy do końca. Crit rate'ik też będzie ok, więc ten damage fajny może wskakiwać z tych elementalów, nie? Jeszcze tyle mamy elemental skill. O, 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 i co tu jeszcze nam dorzuci? Energy, o kurde, o, fajnie. Będzie czas na przemiany i wymiany. Elemental Mastery, kolejny. I wskakuje, o, ale ładnie, ale ładnie nam na koniec jeszcze trochę procenta H P weszło. O, jak na zawołanie. Chociaż tak. Na koniec taka artefakty na naszą Furinę. Już powoli zaczyna ona jakoś wyglądać. Teraz idziemy do naszego e, ekspienia postaci. Potem machniemy może jakieś takie losy na szczęście. Zbieraj. Teraz będziemy kurde ci słodzić.
I do góry. Auto. Auto może bez sensu, nie? Może by się wyklikało i kolejny. No jakoś, jakoś dajemy radę. Do siedemdziesiątki chociaż, nie? Z tego co pamiętam sto czterdzieści potrzebujemy Heroes Vitów tych fioletowych, żeby do dziewięćdziesiątego wyekspić. O, i wskakuje, i wskakuje. Fajnieśmy się przygotowali. I jeszcze jeden, i jeszcze jeden. Bez talentów teraz. Potrzebujemy przede wszystkim jej. No jej elemental skilla, nie? Uuu, aleśmy tego pozbierali, kurde. Gdzie, kiedy? Z tym proszkiem będę miał większy problem. O, i tutaj na razie zatrzymujemy się na tym i teraz ultimatia. Chcemy ją mieć, chcemy ją mieć w teamie. Fajnie, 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 fajnie. Nie zatrzymamy się za bardzo. No i super, no i świetnie. To było to, to było to. Jedno chyba, chyba jedno. dwadzieścia. Sukros, sukros, pochuchaj trochę, może więcej nam wyskoczy. O, jak fajnie. Trzy bonusy. Niewiele, ale chociaż coś. Dobra, Furina. Dokończamy sprawę, dokończamy sprawę. O, a tutaj no już się trzymamy, trzymamy się. Ascendio. Jeden, żeby miał sześćdziesiąt dziewięć klasycznie. Zostają nam talenty, nie? Do szóstego. I jeszcze jeden. I fajnie, fajnie, fajnie. I będzie ona nam już mogła bardzo, bardzo fajnie pomagać. No i teraz zaczynamy już wchodzić na te crown. Tego weźmiemy.
Klawiatury na półce w ogóle.
Może się uda, może się jeszcze uda. Chyba podbijemy. Podbijamy Enchanso. No i fajnie, fajnie, tak na styku. O. Zaczniemy od naszej Furiny. Dzień dobry, tada. Teraz zrobimy jakiś szybki, o, po dwieście czterdzieści uderza. czterysta. Uuu. Kurde, nieźle, ale one są odporne na to chyba, nie? Ha, ha, to już żebym wymyślił. Ale H P nam schodzi, kurde, miłosiernie. Dobra, odpalimy jej ulta. Odpalimy też tego ulta. Odpalimy też tego ulta. Odpalimy tego ulta i zobaczmy, co, co nam się uda tutaj zrobić. dwieście osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści, no o trzydzieści to już widzieliśmy. No za dużośmy się tam nie budowali. I do tego wrócić, nie? Fajnie, że byliście. Furinę trochę podekspiliśmy, ale progres przed nami jeszcze sporo, nie? Trzymajcie się.